Westside! Arkadiusz Pan Pawłowski, kamerowane dowcipasy, kolejna edycja. Klasyczna sytuacja, diabeł złapał Polaka, Ruska i Niemca i mówi im tak. Panowie, jeżeli jesteście w stanie wymyśleć odległość, której nie będę w stanie przebyć w przeciągu 10 sekund, uwolnię was i dam wam bogactwo, jakie tylko chcecie. A jeśli nie, to wasze dusze są moje. No i tak sobie myślą. No i Rusek myśli 10 sekund. No dobra, no to on mówi 1 000 000 kilometrów. Diabeł pstryknął, przeteleportował się. Dusza ruska należy do diabła. Niemiec myśli, o mój Boże, on się teleportuje. Dobra, to może powiem 10 tryliardów kilometrów. Diabeł się przeteleportował. Niemiec stracony. No i Polak. I Polak tak myśli i mówi w chuj. Diabeł tak patrzy na Polaka, tak się zastanawia, myśli. Ile to jest w ogóle? Nie wiem. No i wkurzył się, przegrał, Polak wygrał, został tam królem wszechświata, został super bogaty, ale diabła to strasznie męczyło. Myśli, no nie no, znowu Polak mnie ograł, no. Jak to w ogóle działa? Ile to jest w chuj? No i zszedł na ziemię i tak idzie. Podchodzi do jakiegoś menela pod sklepem i mówi: drogi panie, proszę mi powiedzieć, ile to jest w chuj? Menel tak na niego patrzy i mówi: panie, widzisz pan to drzewo? No widzę. No to jeszcze za nim w pizdu. Mnie też to bawi. Hashtag mnie to bawi, kochani. Jak wam się podoba, wbijajcie na grupę Zajarani Kamerowani. Kolejne kamerowane dowcipasy i inne fajne rzeczy już niedługo.
Yo, feel the flow. ¿Qué pasa, paradox?